Szanowni Państwo, wiecie pewnie, że jakiś czas temu pytałem, jeszcze będąc cecekiem, o to, czy przewidywana, czy może jest jakiś pomysł na to, żeby zmienić system rozdzielania gwiazdek w bitwach rankingowych w WoWsiku naszym pięknym, kochanym. W G odpowiedziało, w osobie już nie pamiętam tam kogo, tam Weserii on się nazywał, ale mniejsza o to, kto to jest i co on robi, że jest dobrze i nic nie trzeba zmieniać. Otóż, szanowni Państwo, mija troszeczkę czasu i co się wydarzyło? Mamy tutaj informację. W sezonie siódmym, który będzie miał miejsce od maja do lipca, tam od osiemnastego maja do siódmego, do dwunastego lipca, na cztery sprinty będzie podzielony, jak to zwykle bywa, ale będzie w sześć na sześć. I teraz tak, tiery osiem i dziewięć, ale co najważniejsze, zmiana systemu rozdzielenia gwiazdek rankingowych. Liga brązowa. Gwiazdki zostaną przydzielone graczom z dwoma najwyżej punktowanymi w expie miejscami w drużynie przegranej. Czyli przegrywasz bitwę, nie tyle, że zachowujesz gwiazdkę w wypadku bycia pierwszym, ale jeżeli jesteś pierwszy lub drugi, to gwiazdkę dostajesz. W srebrze tylko pierwsze miejsce w drużynie przegranej dostaje gwiazdkę, a w złocie nie ma możliwości obrony gwiazdki. Zajebiście. Tylko że ja bym jeszcze gwiazdkę te, które dostaje ktoś w złocie, czy tam w, nie, gwiazdkę ze srebra i z brązu, pierwszym osobom z przegranej drużyny zabrałbym ostatnim osobom z wygranej drużyny. Bo często się zdarza tak, że ktoś wpada na kapa, zdycha jak gówno, nie robi nic, a drużyna wyciąga bitwę za uszy i gościu ma gwiazdkę. Chociaż to jest trochę może bardziej dyskusyjny temat, ale wreszcie po, no nie pamiętam ile lat mają rankingówki w tej grze, czy ze cztery, czy z pięć, bo sama gra ma sześć. Wreszcie wymyślili, że może by coś z tym zrobić. A pytanie, kiedy gracze o tym mówili? No myślę, że dosyć dawno. Także z mojej strony, szanowni Państwo, na dzisiejszy wieczór to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na streamy kolejne. A dziś życzę Wam dobrej nocy. Także do usłyszenia, moi drodzy. Być może jutro, najpóźniej pojutrze. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za liczne przybycie. Do usłyszenia i na razie jeszcze raz.